Hej, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie to projekt Denko i zapraszam Was do oglądania. Na początku będą dwa peelingi z Perfekty. Pierwszy to jest taki i drugi taki, i jak je używałam, to powiem Wam, że były bardzo fajne i jak na jedno użycie to się dobrze sprawdziły i jak będę miała możliwość, to sobie jeszcze je kupię i przetestuję dokładniej. Następnie mam maseczkę też z Perfekty, nawilżającą i była bardzo fajna i ją Wam polecam. Następną rzeczą jest też maseczka z Isany, też nawilżająca. I też była bardzo fajna, też mi się sprawdziła. I mam jeszcze taką drugą część i jak macie możliwość, to sobie sprawdźcie. Następnie mam z Bielendy masło do ciała i jak na taką małą próbkę, no to nie miałam możliwości tego dokładnie przetestować, ale jak będę miała możliwość, to chętnie sobie przetestuję większe opakowanie. Następnie mam żel do mycia ciała i ma bardzo ładny zapach, myje, więc jest bardzo, bardzo fajny i nie wiem, czy go jeszcze znajdziecie w Lidlu. Chyba nie, ale nie wiem. Następnie mamy z Ziai oczyszczanie liście manuka i wiecie, że ja ziaję lubię i chyba już Wam pokazywałam to i ponownie Wam to polecam. I tutaj mam żel do mycia twarzy z Ciena i przeszkadzało mi w nim to, jaki ma zapach, bo tak jakbym wąchała taki alkohol, ale taki rozrzedzony. <laughs> Nie wiem, czemu mi się tak to kojarzy i po prostu ciężko mi się go używało i nie polecam ze względu na zapach.
I mam tutaj szampon Head and Shoulders. Szampon jak szampon, mył włosy. I nie mam jak Wam teraz pokazać szamponu z Isany, tego różowego, bo już wyrzuciłam opakowanie i ten szampon z Isany Wam polecam. Zawsze go kupuję i jest w porządku. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Do zobaczenia do następnego filmiku. Pa!